Dzień dobry. Dzień dobry panu. Chciałabym przeprowadzić wywiad z panem. No, pogadamy. Słucham pana. Jak się dzisiaj spało? No, jak się spało dzisiaj? Halo? Jak spaliśmy? Tak fajnie było? A co ci się śniło dzisiaj, powiedz mi? No co się śniło? Duża butla mleka? Wielka butla mleka? O kurcze! A co to się stało? I co ty masz taką pianę w ustach? Nie było dużej butli mleka dzisiaj? Chyba sobie przypomniał, że była woda w nocy. Tak? <laughs> Była woda w nocy? <laughs> Była woda? Dobra, ja ci już o tym...